Jesteś, bo byłeś w moich białych dłoniach. Cały ty, bezbronny, zauważony wczoraj w tłumie ulicy. Ciało twoje przenika między moje palce. Nie umywam ręki, nie zamykam tamtego spojrzenia. Łaknę każdej cząstki. Ty nie wiesz, nocami schodzisz niżej i trzęsiesz się z zimna. Twoje usta milkną do rana, na wieczność ziemską. Teraz całuj! Pochylona szukam ciebie, by otulić zaskoczenie. Wielkie źrenice dziwią się zazdrośnie.